Co to czytamy gazety?
Czytam zwłaszcza na wakacjach. W zeszłym roku były kochanki sławnych ludzi, a w tym roku gołe panienki. Napiłabym się czegoś. Nie wiem, może kropelka whisky?
Co ci daje ta kropelka?
Ulgę. Przerwę w nieznośnym napięciu. W wyczekiwaniu.
Na kogoś czy na coś?
Chyba na kogoś.
Może mi o tym opowiesz?
Była sobie mała dziewczynka. I ta dziewczynka czasami brała do ręki lusterko i tak mamrotała. Coś ze mną jest nie w porządku. Aż któregoś dnia ta dziewczynka zakochała się. Miłością wielką i gorącą i dźwigała tę miłość przez najgorsze wertepy i wytężała całą siłę swoich wątłych ramion. I ta dziewczynka była bardzo zazdrosna. Była zazdrosna nawet o place słońca na ramieniu ukochanego. A chłopiec był piękny, wolny i dumny. I nigdy od nikogo nie chciał niczego dostać. A dziewczynka była łakoma i niecierpliwa. I pewnego dnia stanęli przed oszkloną budką i dziewczynka zobaczyła swoje ukochane perfumy. Pachniały cudownie i nazywały się Zielony Wiatr i kosztowały całe 7 złotych. Kup mi je, zawołała. Nie chcę, nie mogę, odpowiedział chłopiec. I wtedy dziewczynka zaczęła tupać i drapać i wzlatywać się w górę i opadać i otaczać chłopca ze wszystkich stron, aż nagle on się wymknął i znikł. Wtedy dziewczynka zaczęła szukać nieobecnego. Zaglądała do wszystkich pieczar i mieszkań, ale nigdzie go nie było. Wtedy dziewczynka poczuła, że może zabić z miłości. I poszła do doktora, a doktor zalecił jej amputację serca.
Potem dziewczynka długo spała, a gdy się obudziła, nie była już małą dziewczynką. Wokół rozpościerała się piękna, jasna polana i można już było pisać wiersz.
Myślę, że twoja bajka jest mocno infantylna.
Nic podobnego. Prawdziwi bajkopisarze wiedzieli, że dzieci są potworami. Ja w ogóle uważam, że my wszyscy jesteśmy, czy też bywamy infantylnymi potworami. Dzielimy się na trole i olbrzymy.
Patrz, chyba gwiazda spadła. Robi się późno.
Powiedz, czy masz dla mnie jakąś radę?
Śpiesz się. Bo najgorsze jest to, że człowiek sam sobie powtarza: ja mam czas, jeszcze zdążę, mam mnóstwo czasu. A tego czasu wcale nie ma tak dużo. A potem pstryk i iskierka zgasła.
Przyjaciele moi kochani i moje przyjaciółki, nie odkładajcie na później ani piosenek, myśląc, że coś się wykombinuje, coś się poprawi. Już się nie poprawi. Nie odkładajcie na później ani egzaminów, ani dentysty, a przede wszystkim nie odkładajcie na później miłości. Bo może się zdarzyć, że któregoś dnia otworzysz drzwi, a tam nikogo nie będzie. Pstryk! Iskierka zgasła.